Hej wszystkim, nie tak dawno temu pokazywałem właśnie oficjalny soundtrack do Grand Theft Auto. Teraz mam dla was coś o wiele mniejszego, w sumie nie wiem, po co taka wersja była wydawana, ale mimo wszystko chciałbym ją wam pokazać. Dlatego zapraszam was do oglądania kolejnego filmiku. Jak sami widzicie, jest to o wiele mniejsza wersja i zbytnio okładka się w ogóle nie różni, ale jednakże według mnie to wydanie jest głupie, bo nie widzę jego sensu tak naprawdę. Wydanie zostało tak naprawdę wprowadzone na siłę. Jedyne, co na tym się znajduje innego, to te właśnie Grand Theft Auto San Andreas The Introduction, czyli wprowadzenie do świata San Andreas, a reszta to są piosenki, które możemy znaleźć w oficjalnym soundtracku, który wcześniej przedstawiałem. No wiadomo, jest to wydanie o wiele tańsze, no ale jednocześnie zawiera tylko dwie płyty CD. No i jak widzicie, właśnie jest okładka typowa dla San Andreas, oczywiście napis oficjalny soundtrack, Parental Advisory, czyli że są przekleństwa w piosenkach, 15 od BBFC i 15 właśnie tutaj, jak widzicie, jest całkiem coś innego i jest to właśnie Irish Film Classification Office. I tutaj również dostali 15 z tego względu, że mogą oglądać go tylko osoby powyżej 15 roku życia, no i oczywiście 15 włącznie, a osoby poniżej 15 roku życia nie powinny tego filmu oglądać. Dobra, z boku to się prezentuje wszędzie tak o. Tutaj, jak widzicie, mamy również napis Grand Theft Auto San Andreas, Official Soundtrack, Rockstar Games. I tutaj mamy oczywiście znów logo Interscope Records, numer. I jak widzicie, tutaj mamy to samo co w oficjalnym soundtracku, te same postacie. Opisywałem je wam wcześniej już, właśnie double CD, czyli podwójne dwie płyty. I macie tutaj właśnie, jakie piosenki znajdują się, plus jakiś bonusowy track tutaj. Loga wszystkich stacji radiowych, kod kreskowy jest prawdopodobnie z USA. No i tak jak mówiłem, BBFC, 15 z Irish Film i DVD Video. To co, zaczniemy od właśnie odpakowania tego, no w sumie odpakowania, już to otworzyłem wcześniej, bo byłem sam ciekaw, co tu się znajduje. Jak widzicie, mamy po lewej oficera Tenpenny'ego, a po prawej właśnie, co ciekawe, ciężko mi było zidentyfikować tą osobę, no ale w końcu znalazłem, no i ku mojemu niedowierzaniu jest to Carl Johnson, czyli CJ, główny bohater właśnie San Andreas. No nie wiem, dlaczego te artworki często nie przypominają tych osób, no ale mimo wszystko jest to CJ. Zaczniemy od lewej strony. Tutaj macie znów wyszczególnione, co się znajduje na jakiej płycie, jakie piosenki i tak dalej. A zaś tutaj macie właśnie płytę DVD z tym Introduction, czyli wprowadzeniem do świata San Andreas. Płyta jest po prostu normalna, pod spodem również się znajduje coś takiego.
A po prawej stronie mamy dwie płyty CD, które właśnie są z muzyką. Oczywiście są wkomponowane w tło, jak to zwykle bywało w przypadku GTA. No i właśnie płyty przedstawiają wojnę gangów. Po lewej Grove Street, po prawej Balasi. Tak więc był to oficjalny soundtrack do Grand Theft Auto San Andreas wraz z płytą DVD. Niestety nic więcej tutaj nie ma do pokazania, dlatego dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam.